Bitwy tygodnia. Tym razem z T69 już maksymalnie ulepszonego. Na mapie linia Zygfryda. I tym razem w ustawieniu dość nieprzyjaznym. Połowa wrogiej drużyny to 10. tiery. A ja jestem tylko ósemką, która nie powala penetracją na pociskach przeciwpancernych. A złotych staram się nie używać. Wbrew temu, co większość ludzi twierdzi na temat tego czołgu, spokojnie da się grać na amunicji przeciwpancernej. Tutaj pakuję się w domek, ponieważ piszę jadąc. Ponieważ zauważyłem, że w wrogiej drużynie jest Batszmat 10 poziomu. Jego wersja jeszcze kiedyś 8 poziomu blokowała mi francuskiego asa pancernego od ponad miesiąca. Zatem postanowiłem, że tym razem go mogę dorwać, nawet szarżą samobójczą, ponieważ strata 8 tieru to nie jest aż tak wiele. No ale najpierw muszę się tam przedrzeć, a to oznacza, że trzeba wybić tych gości, którzy tutaj na tym zboczu i przeciwstoku próbują się przedrzeć, jako że my się bronimy. T54E1 odwala kupę dobrej roboty, spotując, prowokując, zachęcając. A ja z T110E5 staramy się mu zapewnić osłonę. Tutaj no, penetracja faktycznie nie powala, jeżeli chcemy kogoś strzelać od przodu. Się staram walić w boki, ale na niektóre pojazdy to faktycznie nie wystarcza. No cóż, smutna prawda jest taka, że to jest medium tank, więc w założeniu należy nim okrążać wrogie pojazdy. Celowanie po weak spotach z tej odległości to raczej żart. Chociaż w sumie, biorąc pod uwagę zmiany, które Wargaming wprowadziło w celności, to nawet możliwe. Tutaj bok 150 mm i 3 nieprzebijające strzały. Ale w tym momencie zorientowałem się, że tu już jest pusto. Mogę podjechać do przodu, wyjechać na pole i dorwać tego batszmata, który ucieka. Spowolnię. Batszmat ucieka od południa na północ. A o batszmacie po patchu warto wiedzieć, że magazynek ładuje mu się około minuty. Więc jeżeli spotkam batszmata, który akurat nie ma załadowanego magazynka, to z zniszczeniem go nie powinno być najmniejszych problemów. Tutaj AMX 1390 niestety dorwał T52 jadącą po Batchata.
A odpędza T-71. Tutaj nasz T-541 spróbował zdjąć E50M. Nie udało się. Ale to nie znaczy, że ja go nie spróbuję dobić. W tym momencie musiałem już wsadzić wszystkie pestki. Dokładne przycelowanie i jest trup. Zawsze to 1/10 tier mniej. Próbuję się wycofać jakoś. W tym momencie się orientuję, że przecież nikt nie blokuje mi tego przejazdu, więc mogę jechać po Batchata. Tutaj sojuszniczy Batchat, który zauważył, że pisałem, że chcę zniszczyć Batchata, zaczął się bawić w doradcę osobistego. T-62A. Czołg, którego się niepotrzebnie bałem. Ponieważ nie wiedziałem, czy ja go przebiję, czy cokolwiek. Tutaj side scrap, który mi uratował sporo życia i arta mi mnie przebija. Staję jeszcze od T-62A, ale przebijam go w przód, podpalam. Mam ostatni pocisk w magazynku. Jadę do przodu, do przodu, do przodu. Może się uda, może się uda, może się uda, może się uda. Tak. Naprawiam silnik. O, szlak. I Batchat ostatnim pociskiem posyła mnie do... Ach, no, wysyła mnie z pola bitwy. Ale w tym momencie się zorientowałem. Zaraz, zaraz, co ja zabiłem? E50M i T-62A są 2 dziesiąte tiery. To oznacza, że zdobyłem medal Levasio za zniszczenie dwóch czołgów czołgiem średnim wyższego poziomu niż... o dwa poziomy wyższych czołgów czołgiem średnim. A najwyższym możliwym do dokonania tego tierze, ponieważ no, czołgiem dziewiątego poziomu nie da się zniszczyć czołgów o dwa poziomy wyższych, ponieważ takich po prostu nie ma. Zatem zdobyłem medal Levasio, dość częsty swoją drogą, mam już chyba ze 6. Najwyższej możliwej do wykonania kategorii. I to by było na tyle w tej bitwie tygodnia. Cześć!